FOMO to potężne narzędzie psychologiczne, które może znacząco zwiększyć sprzedaż w e-commerce. Ale powiem Ci coś zabawnego. Wiesz, co jest gorsze niż stracić okazję? Stracić okazję, wiedząc, że twój największy konkurent właśnie na niej zarabia. Widzisz, strach przed utratą okazji to nie tylko timer odliczający czas do końca promocji. To cała psychologia zakupowa oparta na emocjach. Spójrz na to w ten sposób. W moim sklepie klient zawsze widzi, ile osób właśnie ogląda ten sam produkt i ile sztuk zostało w magazynie. Kiedy zostają ostatnie trzy sztuki, a produkt ogląda piętnaście osób, zgadnij, co się dzieje? Dokładnie. Sprzedaż wyskakuje w kosmos. Ale uwaga, nie chodzi o manipulację. Chodzi o stworzenie autentycznej wartości i pilności. Dlatego wprowadzam limitowane serie produktów, specjalne oferty czasowe i ekskluzywne promocje tylko dla wybranej grupy. Rezultat? Wzrost sprzedaży nawet o trzysta procent w ciągu jednego dnia. A najlepsze jest to, że klienci wracają, bo wiedzą, że następnym razem mogą przegapić coś jeszcze lepszego. To jak z tym starym żartem. Najlepszy moment na zakup był wczoraj, drugi najlepszy jest teraz. I wiesz co? W e-commerce to nie żart, to złota zasada sprzedaży.